Kochani, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy życzyć Wam wesołych świąt. Przede wszystkim zdrowia, uśmiechu i radości.
Śniegu za oknem, swojego miejsca na ziemi, inteligentnego domu i ciepłych chwil w nim spędzonych.
Pachnącej choinki, udanych negocjacji i abyśmy znajdowali zawsze to, czego szukamy.
Góry prezentów i żeby zawsze kasa się zgadzała.
Odpoczynku i czasu dla najbliższych, a w nowym roku motywacji do działania i samorealizacji.
Czerpania radości z życia, dążenia do realizacji marzeń i planów oraz pasma sukcesu.
Szczęścia i miłości, dobrej organizacji oraz dostaw zawsze na czas.
Optymizmu, wyzwań technologicznych oraz kreatywnego podejścia do rozwiązywania problemów.
Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Świąt!